Czy Stany Zjednoczone zaprowadzą porządek na świecie? Przekonajmy się. Pomysłodawcą tego odcinka jest ten oto użytkownik, a jeżeli chciałbyś się tu znaleźć, napisz komentarz z pomysłem na następny film. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hearts of Iron 4. A w dzisiejszej kampanii zagramy USA na historycznych celach. Ale jeszcze przed rozpoczęciem odcinka zachęcam was do zostawienia lajka oraz suba, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A jeszcze chciałbym poinformować was, że powstał właśnie mój serwer Discord, na który was serdecznie zapraszam. Link w opisie. A więc jestem już na Ameryce i na samym początku wybiorę cel kontynuacja Nowego Ładu. Niestety na samym początku mamy bardzo niekorzystny duch narodowy, czyli wielki kryzys, który stopuje rozwój naszego kraju. Ale mniejsza z tym, na całe szczęście mamy 4 zespoły badawcze, które na pewno dobrze wykorzystamy. A i tak poza tym wyjątkowo w tym odcinku pójdę w czołgi. No i rozpoczniemy także budowę fabryk cywilnych i niech powstaną na wschodzie, gdzie mamy lepszą infrastrukturę. No i na chwilę obecną tak wygląda moja produkcja, później tutaj jeszcze oczywiście dodamy czołgi. No i super, pierwszy cel zrealizowany, pora teraz zrobić kolejny i usunąć jak najszybciej wielki kryzys. A za te punkty polityczne, które ten cel mi dał, wybrałem gościa od przyrostu siły politycznej. No i kolejny cel wykonany, a wraz z nim kolejne punkty siły politycznej, ale tym razem zainwestujemy je w dowódcę armii. A i przy okazji rozpoczynamy pierwszy cel na zniwelowanie wielkiego kryzysu. No i dobra, teraz będziemy musieli poczekać 230 dni na zrobienie kolejnego celu, a my za ten czas zrobimy dodatkowy zespół badawczy. Okej, a teraz przyszedł czas na zrobienie ustawy o neutralności. No i po ogłoszeniu neutralności pora wybrać arsenał demokracji. No i teraz robimy kolejny zespół badawczy. No i obecnie mamy do dyspozycji 6 zespołów badawczych i to naprawdę jest spora liczba. A ja w tym momencie zrobię kolejny cel na zwalczenie wielkiego kryzysu. No i po jego wykonaniu idę robić cele wojskowe. No i super, a po wykonaniu kilku celów wojskowych przejdę teraz do usunięcia wielkiego kryzysu. Okej, a po jego usunięciu rozpocznę w końcu budowę fabryk wojskowych. No a ja teraz wrócę do drzewka wojskowego i zrobię ten oto cel. Znowu udało mi się wykonać kilka celów wojskowych, a za ten czas wbiłem ponad 30% poparcia do wojny. Pora więc rozpocząć przebudzenie olbrzyma. No i znakomicie, zrealizowałem właśnie kilka celów związanych z arsenałem demokracji, a teraz ponownie przejdę do drzewka wojskowego. No a w Europie rozpoczęła się wojna i Niemcy zaatakowały na Polskę. No i mamy wydarzenie o incydencie z Panai i w tym momencie spróbuję pójść na wojnę z Japonią. No i ta prowokacja oznacza wojnę, ale jeszcze przed atakiem na Japonię przetransportuję moje jednostki do Azji. A Meksyk tak samo za bardzo się poczuwa, ale my na nich damy jedynie embargo. A Meksykanie wysyłają nam odszkodowanie, więc możemy ponownie z nimi handlować. A tak przy okazji wygląda mój plan desantu na Japonię i mam nadzieję, że on szybko wyruszy. No i nasza armia jest gotowa na Filipinach i pora wypowiedzieć Japończykom wojnę. Odpalmy też od razu plan, ale na chwilę obecną raczej nie polecimy. A my jednak musimy lekko zmienić nasz plan desantu, bo tam na pewno nie wylądujemy. Musimy najpierw zdesantować się na Tajwan, żeby w ogóle mieć możliwość zaatakowania Japonii. No i desant na Tajwan właśnie ruszył i powinniśmy wylądować. No i tak też się powoli dzieje i za chwilę zdobędziemy przyczółek. I tak jest, mamy przyczółek. Pora teraz przejąć cały Tajwan i rozpoczynać plany desantu na Japonię. No i Tajwan został już zdobyty, a ja wysłałem część mojego lotnictwa na atak na okręty japońskie. No i dobra, odpaliłem plan i właśnie lecimy na wyspy i prawdopodobnie za chwilę je zdobędziemy. Mamy to, wylądowaliśmy i pora jak najszybciej zająć Nagasaki. No i mamy też Nagasaki, pora teraz dobić Japończyków. No i szczerze mówiąc, raczej to nie będzie jakiś większy problem i za chwilę skapitulujemy Japonię. W tym momencie mamy również wydarzenie Roosvelt kontra Wilkie i wybierzemy ponownie Roosevelta. Udało nam się właśnie zdobyć Tokio za pomocą naszych medium tanków, I one naprawdę są mocne i szybkie. A nam udało się w końcu pokonać pierwszego przeciwnika i skapitulowaliśmy Japonię. Pora teraz na konferencję pokojową. No i tak wygląda sytuacja po konferencji pokojowej. Chinom daliśmy Mandżurię oraz Mengjiang, a ja zabrałem wszystkie wyspy na Pacyfiku oraz marionetkowałem Japonię oraz Koreę. Przyszła więc kolej zaatakować na Niemcy i dołączymy do frakcji z Brytyjczykami. No i przyjęli nas do frakcji, a teraz na wyspy wyślę moje wszystkie jednostki. Ja dorekrutuję także sporo dywizji, bo na pewno nam się przydadzą. A Wielka Brytania przysłała nam delegację wraz z misją Tizarda, a i odblokowały mi się właśnie misje z pomocą dla Brytanii, z których oczywiście skorzystam. Koncesja Chestera, pomożemy Turkom, ale nie za darmo. A niestety Turcja odrzuca nasze żądanie, no i cóż, trudno. Dywizje doszkolone, plan przygotowany, pora więc dołączyć do wojny. No i od razu lądujemy na Normandii i miejmy nadzieję, że się uda. No i niestety pierwszy desant nie poszedł po naszej myśli i usunę te jednostki. No i kolejny desant jest przygotowany, a teraz odpalę plan na Niemcy. No i rozpocznę także desant i miejmy nadzieję, że to już wyląduje. No i niestety raczej się nie uda, pora go odwołać. Teraz trochę bardziej odważnie spróbujemy się zdesantować i zaatakuję prosto na Niemcy. Pora więc ruszyć i mieć nadzieję, że to wyląduje. No i o dziwo wygląda to lepiej niż atak na Normandię. I w tym momencie zajęliśmy port, więc pora tu wysłać wszystkie nasze jednostki. No i na chwilę obecną bez większego problemu przepychamy Niemców i za chwilę będziemy w Berlinie. No i powoli do przodu, ja tu teraz przetransportuję moje czołgi. Czołgi przybyły, a teraz pora zaatakować na Berlin. No i zdobyliśmy Berlin, a nasze czołgi są w nim pierwsze. Mamy nawet wydarzenie konferencji jałtańskiej i powoli Niemcy kulą się ku upadkowi. A tak przy okazji odbijamy kolejne kraje i Holandia, Belgia oraz Luksemburg są już wolne. Mamy także wyzwolenie Paryża, ja teraz odpaliłem kod niemiecki, żeby po prostu przyspieszyć ofensywę. A Wielka Brytania zdesantowała się na Włochy i za chwilę prawdopodobnie zdobędzie Rzym. No i tak jest, mamy upadek Rzymu, a Wielka Brytania go zdobyła. Francuzi też powrócili na kontynent i za chwilę Niemcy będą musiały się poddać. No a my w tym momencie okrążyliśmy dość sporo jednostek niemieckich na linii Maginota i za chwilę je dobijemy. Pora zaatakować na Monachium naszymi czołgami i za chwilę je zdobędą i tak jest, mamy Monachium. No i ruszmy od razu na Wiedeń i to również nie powinien być jakiś większy problem. A tak wyglądają statystyki tej wojny. Niemcy mają już 97% wskaźnika kapitulacji. Mamy kapitulację Niemiec, pora teraz skupić się na Włoszech. A kapitulacja Włoch powinna doprowadzić do konferencji pokojowej i zakończenia tej wojny. A tak de facto po upadku Niemiec już jesteśmy niezniszczalni, powoli kapitulujemy kolejne państwa. Usunięto właśnie Benito Mussoliniego i prawdopodobnie za chwilę będziemy domówka i tak jest, mamy domówkę. Ale teraz musimy skapitulować jeszcze Bułgarię oraz Albanię i za chwilę to uczynimy. A co zabawne, te Włochy stały się naszą marionetką, ale ja narzekać nie będę. No i teraz ruszamy na ostateczną ofensywę na Bałkany i za chwilę powinien być koniec. No i Bułgaria powinna za chwilę skapitulować po zdobyciu ich stolicy przez Związek Radziecki. Stolica została zdobyta, my mamy konferencję i widzimy się oczywiście po niej. No i tak wygląda sytuacja po wojnie. Wielka Brytania dostała Libię, Etiopii dałem tereny zachodniej Afryki Włoskiej, Jugosławii dałem wszystkie prowincje, gdzie mieli kory, Związek Radziecki otrzymał tereny Rumunii, Bułgarii oraz części Niemiec, Polska otrzymała tereny zachodnie, a ja z reszty terenów zrobiłem regiony nadzorowane i po jakimś czasie powinny stać się to wolne kraje. A ja szczerze mówiąc wykonałem już historyczny cel Stanów Zjednoczonych. Podbiłem całą Japonię oraz Niemcy. A jeżeli ta kampania wam się spodobała, zostawcie lajka oraz suba. A ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć!